Smochowice. Jeden słupek urwany, drugi wyrwany. Znak zdemolowany. Słupek ukradziony. Słupek ukradziony. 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 Tak myślimy. Następne dwa słupki ukradzione. Ten też ukradziony. I tu widzę barbarzyńcy jacyś nie zdążyli ukraść. No, tak łatwo wychodzą, bo są puste. Niektóre są zalane cementem. To dlatego pewnie kradną, bo sama blacha. Proszę bardzo. Tam drewniane też po, poprzewracane. <laughs> Poznań, miasto doznań. A było ładnie, było elegancko. I komu to przeszkadzało? Dziękuję.